Raz w życiu wykonała bombkę choinkową. Wy ją chyba już widzicie, tę bombkę choinkową. Pani Jadzia jest bardzo dumna. Brawa poprosimy pani Jadzi. No i ta jej radość oczywiście udziela się przyjaciołom i chciałaby wszystkich obdarować, ale bombki nie można podzielić, ale za to może zabrać kilka osób w bombce w podróż. No i tak właśnie się stało, moi drodzy. Pięknie to wygląda. Co prawda nie święta Bożego Narodzenia, ale święta tutaj pływania mamy w Augustowie i bombka jak znalazł.
Pierwsza bombka. Kiedy tylko będziecie mieli Państwo okazję, zbliżcie się również do tego pływadła, by docenić kunszt szczegółów, bo dopiero z bliska widać, jak rzeczywiście perfekcyjnie są zdobienia wykonane. No i potem można już sobie chodzić w kółko tego cudeńka pływającego i oglądać każdy kolejny element. Niektóre z nich się kręcą, wirują, jeszcze inne po prostu są bajecznie kolorowe. To wszystko w ramach pierwszej bombki, która właśnie teraz bez najmniejszego problemu przemierza Nettę. Oczywiście korzystając, bo to jak najbardziej dozwolone, z takiego doczepionego napędu.
Wszyscy zawodnicy i wszystkie ekipy przepisowo mają pokonać odległość od mostu do pryszczatej boi. No ale potem oczywiście płyną dalej, już spokojnie, zupełnie bez pośpiechu, by zacumować tam gdzieś w okolicy dużej sceny. Tam możecie sobie spokojnie później pójść, obejrzeć wszystko z bliska, zrobić fotę, przybić piątkę. Nikt nie będzie robił żadnych przeszkód. Numerem, który mieć powinien, jest to Super Ciacho. Kędzierzyn-Koźle, Augustów pozdrawia Kędzierzyn-Koźle i Super Ciacho! Brawa!
Czy Super Ciacho da się pokroić, to na razie jeszcze jest wielka tajemnica. Na razie przed wami konkursowy dystans, moi drodzy. Trzymamy kciuki, niech się to wszystko słodko skończy.
Bogdan Świerc i jego ekipa, no oni stojąc tam na redzie, właściwie przy brzegu, przy karbelu, no rozdawali ciacha, rozdawali tort. A teraz
No i jak napisali sami twórcy tego pływadła, i tutaj nie ma powodu, żeby im nie wierzyć, poszło na to tona mąki, tona cukru, kopa jaj, wszystko.
dwa maszty nośne utrzymują poprzeczkę nośną banerów z hasłami wyborczymi. Drugą, przednią sekcją jest segment w kształcie plusa, będący mostkiem kapitańskim. Pozdrawiamy!
Mam wrażenie, że większość tych pływadeł ma jednak pewien problem techniczny. Związany jest z wpadaniem w poślizg. One wszystkie jakoś tak próbują, czy też może wpadają bezwiednie w takie uślizgi, a może to po prostu taki program sterujący, żeby pokazać się z każdej strony wszystkim tym, którzy są po jednej i po drugiej stronie rzeki. No proszę wobec tego pochlapać mocno stopami w wodę na znak akceptacji dla twórcy kolejnego pływadła. Naprawdę nadźwigał się chłop beczek i nie tylko.
Pozdrawiamy Ciacho! Pozdrawiamy Obietnicę! Obietnicę Plus, oczywiście. Pozdrawiamy Kaczuszki, moi drodzy. Tamte ekipy już dopłynęły prawie do sceny. Tam oczywiście można się z nimi spotkać. Brawa, jak najbardziej się należą. Moi drodzy, pomyślcie, trzeba było to wszystko skonstruować. Najpierw wymyślić, potem przywieźć tu na miejsce, potem złożyć do kupy. A potem jeszcze tak zrobić, żeby to wszystko pływało, a nie płynęło. A nie utopiło się, chciałem powiedzieć.
I teraz po dłuższej chwili nieobecności nas po tej stronie naszego pomostu na katamaranie patrzymy w stronę mety bojki, która oznacza miejsce, do którego dopływać muszą wszyscy konkursowicze. Jak na razie idzie im jak po stole, czyli jak po netcie, bez żadnych problemów.
Moi drodzy, no to mieliśmy lekki tłok przez moment na netcie, teraz możecie odetchnąć na moment nieco głębiej, bo zaraz kolejne ekipy tutaj będą przypływać. No to ja szybciutko powiem, że organizatorami tegorocznych mistrzostw 24 już oczywiście są Polskie Radio Białystok, Augustowskie Placówki Kultury i burmistrz Augustowa, a partner strategiczny to województwo podlaskie. Partnerami są Lotto, Kompania Piwowarska, producent marki Żubr i Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie, a patroni medialni to TVP3 Białystok, Gazeta Współczesna i Kurier Poranny. Całą imprezę wspierają także Augustowianka, Naturalna Woda Mineralna, Ochotnicza Straż Pożarna Augustów Lipowiec, Augustowski Klub Sportowy Sparta Augustów, Międzyszkolny Ośrodek Sportowy w Augustowie, Centrum Sportu i Rekreacji w Augustowie, PTTK Augustów, Pracownia Cukiernicza Polikarp i Lucyna Augustyniakowie, Hotel Karmel w Augustowie, Dobkowski Paliwa i Stacje Paliw Ines i burmistrz Augustowa Mirosław Karolczuk. Karolczuk to już mówiłem.
No to teraz jeszcze zerknijmy do gondoli, gdzie siedzi nasze jury, bo to jest miejsce i ludzie odpowiedzialni potem za ostateczny werdykt. Gdyby co, gdyby jakieś tam powiedzmy uwagi, to wiadomo, gdzie są ci, którzy o tym decydowali. Wymieńmy sobie tych ludzi, którzy postanowili również od tej strony wziąć udział w naszej zabawie. Z jednej strony jest tam przedstawiciel Polskiego Radia Białystok, co zrozumiałe, pan Mirosław Bielawski, który jest przewodniczącym jury, ale są też Mirosław Karolczuk, burmistrz Augustowa, Anna Jastrzębska, dyrektor Augustowskich Placówek Kultury, Henryka Kaczyńska i Tadeusz Kaczyński to przyjaciele Augustowa i Radia. Dziękujemy za to, że jesteście z nami i że pomagacie nam.
Stateczku mówi tak. Słabo bijecie brawo. Źle się bawicie. O, dobrze, no coś się dzieje. Teraz powiedział, jest zdecydowanie lepiej. Jedna chorągiewka w lewo, dwie w prawo oznacza poproszę głośniej. Pięknie, bardzo dziękujemy. No pięknie to wygląda. Czy ktoś chowa się pod pokładem?
A, pod podkładem tylko pełne beczki mamy. Dobrze, dobrze.
Dziewiąty numer, a więc jeszcze sporo tych załóg i sporo jeszcze pływadeł przed nami. Na razie wszystko idzie rzeczywiście bardzo dobrze. Pływadła wykazują się wyjątkową statecznością, stabilnością, ale nie uprzedzajmy faktów, no bo przecież po pierwsze, podmuchy wiatru są, które już widziałem podczas budowania pływadeł, niektórym trochę sprawiały różnego rodzaju problemów, ale na szczęście, jeśli dobrze odczuwam, to wieje w stronę mety. To może często pomóc.
No to ja jeszcze na chwilkę do Albatrosa wracam. Pięknie to wszystko wygląda. Moi drodzy, możemy tak naprawdę przez chwilkę poczuć się, jakbyśmy byli dziećmi, bo któż by nie chciał w takim stateczku płynąć sobie wodą, jeszcze ciągnięty przez jakiś skuterek. Nie, no wtedy skuterków nie było, no ale to właściwie powrót do dzieciństwa. No i o to w tym wszystkim chodzi, żebyśmy mogli sobie od czasu do czasu w sobie to dziecko znaleźć przecież.
No to teraz, moi drodzy, zgromadzeni na moście, powitajcie gorącymi brawami numer 10, a więc pływadło oznaczone tym właśnie numerem Tomasza Sobańskiego. To pływadło nazwane Augustów Police Patrol. Policyjna motorówka z załogą na pokładzie, klockowi policjanci, którzy pojmali grupę miejscowych opryszków złodziejaszków. Motorówka wyposażona jest w najnowocześniejszy sprzęt. Między innymi jest tam katapulta. No jak sama nazwa wskazuje, to jest najnowocześniejszy sprzęt.
Moi drodzy, to ja tylko jeszcze szybko powiem. Oczywiście cały ten statek i załoganci wykonani są ze słynnych klocków na L słynnej skandynawskiej firmy, jakby ktoś nie zauważył. O, ten pojazd bardzo łatwo...
Zafrasowana twarz. Spójrzcie, jak nadymaniec wygląda. Czy wam coś to przypomina?
Maniec! Moi drodzy.
Tak, piraci z Karaibów gdzieś tutaj chyba za horyzontem również swoją czarną perłę mają zakotwiczoną. Coś mi się wydaje, że kroi się z tego wydarzenie.
No, pięknie to wszystko wygląda, moi drodzy. Nadymaniec, Czarna Białostocka, Arnold Maczulewicz, pozdrawiamy was! Moi drodzy, brawa poprosimy.
Tylko nie dajcie się sami złapać w te macki.
No to trzeba mieć pomysł na coś takiego. To samo się tak nie wymyśla. To musi się w nocy przyśnić. Przestraszyć się trzeba, potem to wszystko skonstruować dopiero. I do tego jeszcze musi płynąć. Nadymaniec, moi drodzy, tak to wygląda. Ośmiornica, właściwie nie wiadomo, czy to facet, czy kobieta. Wabi facetów, wabi i kobiety również.
I teraz tradycyjna gondola na, że tak powiem, odzyskanie równowagi po to, żeby można było za chwilę znów dać się zaskoczyć kolejnym pływadłem. I to naprawdę będzie nie byle co, bo jeśli kiedyś wam się wydawało, że wóz strażacki nie da rady na Netcie, to uwierzcie mi, że da. Zobacz, Marcin, chyba jakieś sztaby złota albo prezenty choinkowe płyną Nettą. Czy to jest jakieś kolejne pływadło?
Nie, to chyba zostało zgubione przez ekipę Nadymańca. Oni mieli schowane pod mackami ośmiornicy sztaby złota, które im wypadły, ale jakieś takie złoto chyba przeterminowane, bo pływa.
To jest specjalne złoto na dymańca.
Specjalne nadymane złoto.
A teraz, moi drodzy, Raciborska Straż Ogniowa pokonali już spory dystans od mostu i jak widzicie, są w pełni profesjonalną, wyszkoloną załogą, która jak po stole, to powiedzieć jak po stole, to jakby nic nie powiedzieć.
Sztuczne. Moi drodzy,
Zobaczcie.
podpłyńcie do brzegu, pomóżcie trochę tych siedzących.
Tak jest. A jak wam łatwiej, to na ten drugi brzeg zapraszamy również. To jest właśnie ekipa z Raciborza. Pojazd pożarniczy na wodzie, wzorowany samochodem marki Chevrolet z 1923 roku, który na co dzień można podziwiać w warszawskim Muzeum Pożarnictwa. Pomysł, jak mówili sami twórcy, wymyślony przez dzieci dla dorosłych, wprowadzony w życie przez dorosłych dla dzieci. Jednostka, jak widzicie, w pełni wyposażona w węże, bosaki, sygnały świetlne, dźwiękowe, motopompę, własny napęd oraz żar rodzinnej miłości, którą odziedziczyła po swoich twórcach. Na szczęście nie wpadli na to, żeby zabrać ze sobą ogień.
Ekipa Zdzisława Wojteczka z Raciborza, pozdrawiamy! Panie Zdzisławie, jest pan tam gdzieś? Nie słyszą, tak dzwonią i tak leją, że nic nie słyszą poza tym. Świata poza laniem nie widzą, ale przyjechali ponad 600 kilometrów z Raciborza właśnie tu do Augustowa.
Tak jest. Włożyli w to mnóstwo siły, energii, zaangażowania, ale to również dlatego, żeby po prostu oddać hołd wszystkim strażakom, którzy na co dzień pracują w Ochotniczej Straży Pożarnej, w Państwowej Straży Pożarnej i po prostu ratują ludziom życie i mienie. Do Augustowa przyjechali z bardzo daleka, rzeczywiście z powiatu raciborskiego, na południu Polski, który w 1992 roku zmagał się z pożarem, który spustoszył obszar ponad 9 tysięcy hektarów. Był to największy pożar w Europie Środkowej od czasów II wojny światowej.
No ale teraz to już im tam nie grozi, odkąd mają straż pożarną na kółkach i na wodzie, moi drodzy.
Po raz pierwszy rzeka Netta została ugaszona.
No już się tutaj nic nie rozpali dzisiaj chyba na wodzie. No brawka, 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 jak najbardziej.
Będziecie jeść steki schabowe na zimno.
No to jeszcze trzeba umieć tak lać, moi drodzy. To nie taka prosta sprawa, od hop się upinalał. Nie. Trzeba wiedzieć jak ten wąż trzymać.
Chevrolet z 1923 roku za chwilę dotrze do mety. Gratulujemy serdecznie. No ale musimy wracać teraz znów wzrokiem w stronę mostu, bo mam wrażenie, że kolejne pływadło jest już w zasięgu widzów, wzroku widzów. Czy to jest numer 13?
Tak jest. To jest numer 13 i to jest jakiś wehikuł ze strefy 51 ze Stanów Zjednoczonych, czyli jakieś UFO bądź UFO podobny sprzęt.
Albo jak kto woli, końcówka miksera domowego.
Reinhard Kobor to jest właśnie ten bohater, który tam płynie i kręci, a cały sprzęt nazywa się po prostu, no tak najzwyczajniej w świecie.
Tak, jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Warto sobie takiego pieska sprawić, to kosztuje adopcja 12, 12. No ale dobrze, pięknie to wygląda, moi drodzy. Piesek jak malowany. Posiadanie psa ma wiele zalet, wśród nich ta najważniejsza to to, że kiedy wchodzimy w posiadanie stworzenia, ono wyprowadza nas na spacer. Nawet jak nam się nie chce, to pies zadba o to, abyśmy na ten spacer wyszli. Wyobraźcie sobie, ile korzyści zdrowotnych z tego wynika. No i pamiętajmy, żeby wtedy ze sobą